Dobry wieczór Państwu. Mam do Państwa serdeczną prośbę, kolejną. Chodzi o wsparcie rodziny 21-letniego młodego człowieka, który po kolejnej szprycy niestety umarł. Młody, wysportowany chłopak stracił życie. W związku z tym proszę wesprzeć rodzinę obecnością swoją, kto może z okolic czy z dalszych stron. Wrocław 23 listopada 2022 roku w Sądzie Rejonowym, Wydział 12 Karny, ulica Świebodzińska 5, sala 111, godzina 14:30 we Wrocławiu. Pozdrawiam Państwa serdecznie, wspierajmy się. Dzisiaj walka o prawdę za tego młodego człowieka, ale też to jest za Wasze dzieci, wnuki, Waszych rodziców, no i Waszych współmałżonków, Waszych tych, co najbardziej kochacie, a w końcu za Was samych. Nie dajmy się, skończmy z tą obłudą rządową, skończmy z tą obłudą tak zwanej opozycji. Pozdrawiam Państwa serdecznie. Do usłyszenia.